Jak mnie wyrąbało! <laughs> Ej, ja, na, ja jest, jestem na...
Co ci?
Ile palet tu jest? O ja pie... Uuu.
O!
Ej, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tych... Mam blisko pilar!
O, nice! Na jakim jesteś?
Okej. Okay. Już ci mówię, już właśnie tam biegnę. Eee, o Jezu, jaki spawn zajebisty, dobra.
Ohoho.
I to nie wiesz, jak to jest blisko?
Dawaj.
Już ci mówię, tylko znajdę tego, znajdę numer. Eee, B cztery, B, B cztery.
Jestem B sześć.
Oh my god, dobra, jestem blisko.
Mhm.
Mamy już... O, tu jest... Czy, czy to jest... No way, tak blisko jest jeszcze kuchnia, stary. Mamy, kurde...
O kurde.
A nie, a nie, to nie jest kuchnia, to po prostu są te energetyki, są lody.
Dream Seed. B pięć. Widzę, widzę pale, widzę szelfsy.
Tam jest sześć półek z paletami, kurna.
O kurde.
Od razu po palety i drabinę najlepiej.
Mam bilard.
Ten już bilar znalazł. Tylko ja szukam takiej, wiesz, e, tej, e, tej zwykłej drabiny.
Stary, to jest jeszcze lepsze, bo tu masz sekcję z bilardami.
No fucking way. O, no, te, nie gadaj, że to jest jeszcze... Oczywiście.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
No i patrz, mamy drabinę. Ej, dawaj, chodź tu, ja będę ci rzucał drabiny.
Mamy drabinę?
Mamy raz.
Dobra.
Mamy w chuj drabin. Mamy drugą dra...
Ty, co to za drabina?
Skład... What?
<laughs> Oh fucking shit!
Haha.
Czekaj, mam! O kurde.
Ja mam pomysł.
Masz.
Ja mam pomysł, ja mam pomysł z tą drabiną.
Mam drabinę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj z tą drabiną, ja mam pomysł.
<laughs> Że niby jaki.
Bardzo zajebisty.
Ebu, błe, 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 osas. Oh my god. Leci! <laughs> Jep! Jaka długa drabina.
Daj tą drabinę, daj tą, daj tą drabinę.
O kurde, panie, dobra, masz. Czekaj. Jaki, że niby masz pomysł?
Postaw ją, ja ją wezmę.
Dobra.
O stary, to jest pomysł życia normalny. No dobra, tym tą drabiną się zajmiemy później. Jak ona jest długa, co to chuja? Bo zaj zajmiemy się tą drabiną później, po prostu zróbmy na razie bazę na pierwszą noc.
<laughs> O chuj, patrz co zrobiłem.
Co to jest?
Cicho, tego nie było.
O, dzień akurat jest.
Easy.
To wiesz co, ty idź po, ty idź po żarcie.
Dobra. <laughs> Ostatni raz.
Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa. Banan.
Jaki duży!
Dobra, to może, to możesz zostawić. <laughs> To, to możesz zostawić.
<laughs> O Boziu. Ta, ta woda, Luke.
Jaka woda.
A nie widzisz?
Miałeś jedną rzecz, a nie kurwa.
<laughs> Ja nic nie robię.
Widzę.
Eee, <laughs> ja nic.
Sły słyszę po twoim głosie, że robisz, weź.
Kurwa.
A jak to usunąć? <laughs> Kurwa, mamy problem.
To wywal, to pójść gdzieś, nie wiem, trzy tysiące kratek, wywal to i tyle.
E, tylko jest taki jeden problem.
Jaki?
Ja w tym jestem i nie mogę z tego wyjść.
No to co ty kurwa robisz?
<laughs>
Ja pierdolę drabina, ja pierdolę. Jaka drabina, o ja pierdolę.
No ja pierdolę, drabina.
O jaka drabina. O, co ja tu mam?
Co?
That was easy.
Mm.
To co jest za Roblox?
Nie wiem.
Jit.
Jit.
Gdzie go wyjebał? Gdzie go wyje...
Że niby gdzie?
Gdzie on jest?
Co jest?
On zniknął.
On zniknął.
Ej, no kurwa.
<laughs> Coś ty zrobił.
Ej, ja, ja nim rzuciłem i typa wywaliło gdzieś, nie wiem.
Coś ty zrobił.
Na drugi koniec sklepu czy coś takiego.
Coś ty jakim chujem?
<laughs> Nie wiem.
Jak?
O, typ był w mojej ręce, wywaliłem go i nagle nie ma.
<laughs>
Będzie raz ostatnia noc i będą się typy spełnić.
Jep, jep.
Mam marzacie jakieś? Czy nie?
Niezbyt. Nie, mam, czekaj. Sprawdziłem i mam.
Dobra. O, co ja mam?
Co znalazłeś?
Dwayne The Rock Johnson eating a pancake.
Of course.
Bieremy to. Dwayne the, Pa- Dwayne, Dwayne the Pancake Johnson jako zakładnika.
Czemu? On chce jeść w, w spokoju pancake'i, ty!
Patrz. Patrz.
Czemu?
<laughs>
Leave him alone. Just want to eat his pa pancakes, bro.
Patrz, ho, patrz.
Pokaż. Hmm, czy telewizory zbierać?
Później.
Ale też robimy pomoc.
Ta.
Dobra, dobra, dobra. Tyle chciałem wiedzieć.
Pomoc z memów.
Yeah, mister Bean. mister Beast. O shit, typ mnie goni.
Już jest typ?
No.
Uciekaj.
Leci typ, uważaj. Bro, fuck.
O!
Fuck. B, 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 B.
Co ty?
Chwila, moment.
Zepsułeś to. Zostaw to.
Dobra.
Na, nad tym był stół, nie zauważyłeś.
O kurde, sorry.
Postaw to, ja to zrobię.
Dobra.
Neo, ja pierdzielę.
Co?
Ile itemów.
Dobrze, nie?
Zajebiście.
Można się żywić ile się chce.
Ile tej wody?
Mam pojemne kieszenie. O. Uuu. Nice.
I co możesz iść?
Kurwa.
<laughs>
Fuck.
Oczywiście.
Of course, standard.
Hej, Rock.
Patrz w ogóle na to.
Pokaż. Ło! Dying. Typ jest! Typ jest, kurwa. Mały gnój, pomóż!
O nie.
A, a! Nie dostaniesz mnie. Close, close, close.
O.
Typ się pojawił jakimś.
Co ty? Udało mi się jedną...
Ty.
Co ten typ ma na głowie?
Nie, nie wiem. What the fuck?
Co on ma na głowie?
Nie zauważyłem, usłyszałem go i zacząłem spierdzielać, nie?
Taki mikrus, kurda.
<laughs> Jaki mikrus.
To pa... O, dobra.
Ja, ja tego mikrusa idę zobaczyć.
<laughs>
Ty, on ma party hat.
Balum.
A jakie on ma łapy duże, ty.
<laughs> Eee.
To, to jest kok. Tam jest Bob Ross?
Co?
Bob Ross, tam.
Aha!
No.
Tak.
Tam jest Bob Ross.
Bopros e Mastermind.
<laughs>
Jaki mikrus, ty.
Jaki mikrus, ty.
Ty, co ty, jak typ skacze?
Co jest?
Ty, jak typ nas widzi, skoro nie ma nawet...
Eee, what the fuck? Co tu robią palety?
Gdzie? Ja je tam posta- ja je tam postawiłem.
Chodź. Tutaj?
Gdzie?
A, tutaj? Postawiłeś? Zobacz.
A nie! What the fuck?
What, what the fuck?
Co, co jest?
Eee, e, a kto to kurwa jest?
Kto, gdzie, jak?
Co to za gówno tam jest?
Gdzie? Czekaj.
Chodź tu! Look at this bitch! Tu! Co to za gówno?
Gdzie?
Tu!
Co to jest? Co to jest?
Kurwa, co to jest?
Ty, ty, ty on ma... O, dwóch tu jest już. Ty, ten, ten typ ma nos, a ten nie ma.
Tak, on ma całą twarz chyba.
Co jest?
Ej, co to za typ tu?
Kolejny?
Nie, patrz! Jakiś tutaj. Wiesz co, wydaje mi się... Pa, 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 czekaj.
Wytyfy.
Wydaje mi się, że to gówno może ożyć. Jest prawdopodobieństwo.
A dobra, bierzemy go do bazy, dawaj.
Bierzemy go do bazy, żeby ożył.
Będzie eksperyment.
Kurwa, czemu ten telewizor jest taki duży?
Nie gadaj, że masz jakiś pierdolony telewizor.
Ma, on jest długości tego, yy, stołu bilardowego. No, luknij se. Czekaj. To jest większe od stołu bilardowego.
Co jest, kurwy, tyfy?
Co ja trafiłem do sekcji cztery K, czy co?
<laughs>
Telewizory cztery K. Gigantyczna paleta. Look at this monster.
He? Co to jest za drewno, które się bierze, kur... Ile...
No to o tym ci mówiłem! To jest to.
<laughs> Ile to się bierze? Mhm.
Już jest.
Czerwona kole... Aha.
Ty, ty.
Ja kurwa mu powinien być, ja jest, powinien być jakimś jasnowidzem, nie?
Tak, tak, powinieneś.
Co do chuja. Druga...
Jakim chujem?
Jak będzie kolejny mglisty dzień, to...
To co?
Kurna, ja idę, ja, ja kurna się piszę, na, ja idę na jakiegoś jasnowidza. <laughs>
Co? Co się tak, co ci?
Chodź.
<laughs>
<laughs> Ja muszę coś zjeść.
Wiesz, ile mamy jedzenia. Bierz i jedz.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy.
<laughs> Ile wody, ja pierdolę.
Ile drobnia pierdolę.
O!
<laughs> O kurwa.
Bra, the cat is bug.
Tak.
Thomas the Tank.
<laughs> O kurwa. mister B.
mister Bean.
I'm a spin. <laughs>
O, Bean. <laughs> John Cena.
Dobra.
Stary, chodź, chodź tutaj. Weź mi pomóż, bo czegoś nie kumam.
Co?
Czy stół bilardowy powinien być taki duży?
What the fuck? Co jest?
Zobacz tego potwora! I mean.
<laughs> O, to on się przyda.
Jaki długi, ty! Co to za jakiś gigant? Maximus, kurwa.
Hmm, co do chu... <laughs> Ile stołów?
O chuj.
To jest tak wielkie, że tego postawić nie mogę.
<laughs> Ja pierdolę. Look at this shit.
Co do chuja?
No mówię. Okej, okej.
Tam jest typo.
O, Jim Carrey!
Co, co, co za lampa?
Co, co się stało?
Lampa spadła z, z, z nieba.
Co?
<laughs> Lampa z... La,
Jakim cudem?
lampa spadła z nieba. Co do chuja?
Co jest?
Co jest? Spadła kurwa z nieba. Bóg mi lampę zesłał. I dał mi znak. O kurwa, ona kurwa spadła z nieba.
Nie mogę.
<laughs> What the fuck? Co jest?
Co?
Co?
Co to było?
Co to było?
Coś spadło znowu!
<laughs> Co?
Kurwa ma...
<laughs>
Coś tak przy... Coś tak przeleciało, kurwa, z prędkością światła.
Nie mogę.
Ty nic nie spełniowałeś?
Nie. Ja miałbym coś spełnić?
Na pewno. Nie wiem, ale coś tu przeleciało, kurwa, na dół i spadło i what the fuck.
<laughs> Co?
Co do chuja tu się odpierdala?
<laughs> Nie wiem. Bóg jest w Ikei, kurwa.
Coś tak prze... Co to było?
Co?
Latający piekarnik!
Co jest?
Piekarnik wywaliło w powietrze i kur...
Co?
Pie- Piekarnik w powietrze wywaliło.
<laughs> Nie mogę.
Ja kurwa się popłakałem.
O nie!
O mój Boże, weź wracaj, ja pierdolę.
Nie mogę.
Ja kurwa się popłakałem. Wracaj tutaj. O kurwa.
Co to telewizor robi?
Jezu.
Co to telewizor robi? Pomóż! <laughs>
Nie mogę, ja płaczę. O ty, ty.
O! Ja go wyciągnę z bazy. Czemu on tak szybko biega? Oh my god! Blokuj!
Nie mogę.
Kurwa. Co mi się dzieje? Fuck!
Blokuję.
Dobra. Fuck!
Na, na ten, na szklarnię.
A jest problem!
Na szklarnię wbij.
Nie mogę, ja pod stół wbijam.
A nie złapie się typ?
Nie, jestem safe. Ale weź tam zablokuj się. Ja to...
Próbuję, bo ale te, telewizor tak postawiłeś, że nie mogę.
Sorry.
Okej, zablokowałem. O mój Boże.
Jezus, co się działo.
Ja, ja, ja na szklarnię idę.
<laughs> Dobra.
O mój Boże.
Nie! Nie Speed Blue! <laughs>
Latający piekarnik.
Kucharka wraca.
Kurwa. Nie. Najpierw kurwa lampa, potem jakieś jeszcze coś, a potem kurwa piekarnik. O mój Boże.
Piekarnik mówisz.
<laughs> No serio. Serio, piekar... <laughs> piekarnik.
Kurwa, piekarnik.
Zobaczysz to kurwa, ja nie mogę. O, ja tak.
Piekarnik, Jezus.
<laughs>
O, piekarnik.
Ja nie mogę, piekarnik. Kurwa, co?
Piekarnik.
Piekarnik.
Kurwa.
Piekarnik. O, Tomasz i przyjaciele.
Się.
Ja okulary musiałem zrobić, bo tak się popłakałem. <coughs> Skąd ten typ tu się wziął?
Co jest?
Co on robi? Na... Chodź tutaj, typ na mnie stoi.
Co?
Ko za...
Wy...
Jak on mnie zajebał?
<laughs>
Jestem blisko od bazy. Chodź, pokażę ci ten piekarnik. A bo jest mgła! Jak ja latam?
Co?
Ja... Jak ja latam? Ej, kurwa, ja latam! <laughs> Kurwa, ja latam!
Ja też!
Kurwa!
<laughs> Co się dzieje?
Ej, kurwa, pomocy!
<laughs>
Pomocy!
O kurwa!
O, kurwa, jest ma!
<laughs>
Co do chuja?
Nie wiem. <laughs> Najpierw Bóg ci zesłał, kurwa, latarnię.
Czy ty, ty, ty nic nie wpisywałeś? Czy nic?
Nie, nic! Ja takich komend nawet nie znam.
Jakim cudem? Typ się znalazł kurna w powietrzu, był u nas w bazie i nagle kurwa zacząłem latać.
<laughs> Kurwa, jak?
Nie mogę, co to kurwa jest?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, nie mam pytań.
Ten tryb bekowy jest.
Nie mam pytań, nie, nie.
No.
Serio, jakby nie mam pytań.